Zabezpieczenie już mi ktoś fuse'a zapierdolił. Tomek Kurs.
Montaż! Kurde, jadę.
Jedziesz?
No co mam zrobić? No muszę go ugrać. To będzie parodia jakaś w tej rozgrywce.
<clears throat> Ale to czekaj, jak ty jesteś montaż, to ja biorę rzeczywiście kurwa fuse'a. A, już zagrałem jak pedały.
<laughs> Ale dwie rundy... Przecież ja jednej nie przeżyję. Będę szedł za wami, dobra? Tarcza będzie za wami.
<laughs> Nie, kurwa.
<laughs> Jak ja mam tym ciulem zagrać w ogóle?
Rozkładaj tarczę.
A jak się rozkładało?
<laughs> No to tam...
Scroll?
Nie, nie wiem, no ja mam inny przycisk myszy do podto.
Taki ty masz, kurde, pewnie najdalej oddalony.
Locate the biohazard container.
P! A pierdocze.
Good work. The biohazard container has been
Na dół?
Ja,
located.
Na dole.
basement.
O, ale nie wejdziemy od strony, nie mamy tego.
Nie, tu już zjebaliśmy, wiesz.
No, bo nie mamy... Kurde, jak on ma? No weź pomóż.
Nie, termit jest.
Ale nie mamy tego.
A oni na pewno podłożą tam i gówno zrobimy.
Czekaj. Sprawdzimy, czy podłożą. O, piznął mnie.
Coś się działo, że już robili chyba podkładkę.
Nie wyglądało, jakby podkładali, wiesz?
10 seconds.
Zobacz, drona tu tego nie...
5 seconds to go.
Ej, wejdziemy.
Proceed to biohazard container location.
Wejdziemy, wejdziemy.
Mówisz?
Bo nie widziałem prądów na dronie człowieka, który jeździł, a po drugie
Ty, ale to ci mają kurwa prądownika i co by go tu nie podłożyli?
z jednej strony jest. Tutaj? Nie.
Nie ma Thatchera.
Nie, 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 nie ma.
Nie, nie, koniec. Nic nie zrobimy, coś Thatchera nie ma.
A.
Ty, patrz! I się wykurwiło.
Dupa zbita. Dobra, idę za tobą.
No wejście musimy iść od tej strony.
Czekaj, rozwalę drzwi.
Mhm.
Czuję już na karku dynamit, który mi rzucą.
Dobra, rozkładać gdzie indziej. O cholera.
Gdzie idziesz za mną, czy z drugiej strony?
Nie. A, ty tam idziesz, Arek?
Jo.
Dobrze. Już zaraz będę szedł za tobą.
Arek, ty właśnie tak nie rób.
O, fuck.
No właśnie, to był ten błąd.
A to był dog, ja myślałem, że go pyknę, bo w zasadzie wyglądało tak, jakbym go namierzył, ci powiem.
Patrz, ja niby też go raniłem, a mnie zabił. Tak nie możesz robić, Arek.
Ojej.
Właśnie to musisz się przyzwyczaić, że granie tarczą to jest takie trochę pojebane, bo trzeba...
No ale ja wiem, że to jest popierdoczone, stary, ja nie umiem. Dobra, to następnym razem pójdzie mi lepiej. Ole go zadźgał, dobrze? Dobra.
Termit, byłeś tu i nie mogłeś tego rozpierdolić, no kurwa mać.
<laughs> A czemu ty się już denerwujesz?
Co?
Czemu się denerwujesz? O, dobrze.
Dobra, ugrajcie to, bo chociaż jedną rundę chcę tym gównem.
Jest! Oj, miał go jak na widelcu.
Friendly operator remaining.
IQ zaraz zrobi ninja style, ci mówię.
Szkoda. Nic nie zrobi. O, patrz. Ale ma ładunek. Jeden poszedł do góry.
Op 4 last stop standing.
Ale fuks!
Ty, przez... Plecy, plecy.
Plecy. Tak jest.
No.
Secure the room. Protect the bio container.
Kurde! Chowaj się za kiblami.
Ugra to kurwa, ugra.
No nie chowaj się.
W dupę, w dupę. Go...
Hostile activity. Resume securing the container once the threat is neutralized.
A jest to ktoś. O Jezu, mnie dzieciaki coś rzuciłem. Nie wychylaj się.
On jest po lewej, nie?
Ale on się czołgać będzie. Patowa sytuacja. O, jest!
Ale zinkiel, kurwa!
Ale strzela jak... Oj, odbyt.
Dupa. <laughs>
O ja!
Ben.
Secure the container.
O!
Op 4 eliminated.
Stary, ugrałem jedną rundę tarczą. Kurde, nie wierzę w to jeszcze raz. Jezus, nienawidzę tej gry.
<laughs>
Ale emocje, co? Ale nie pomogliśmy nic drużynie, wyszło na to.
No co ty? Najbardziej gówniane możliwe zestawienie postaci. <laughs>
O matko boska, jaki syf, co? <clears throat>
Dobra. Proszę bardzo. A, no, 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 no. Ramon <clears throat> El Froste. No i patrz, jaka ekipa.
<laughs>
Typowo offensive, defensive, ty.
Pójdę, zablokuję górę i zaraz tam położę pułapkę, tak przypadkowo koło baru.
<laughs> A jo, ty, dobre, dobre, dobre.
Taki mam plan! O kurde, tak jak mówisz.
Ugrałem tym gównem, stary. Jeszcze raz. Jeszcze raz, jeszcze.
O, ładowanie.
A to u nas nie?
Nie, nie, u nas jest komplet.
Nie.
O, dobrze.
O Matko Boska.
We need to protect the biohazard container. Secure the room.
Co oni tu mogą robić?
Nic nie wymyślą ciekawego, goddammit.
Op 4 drone has found the biohazard container.
Reinforcing the floor! Setting welcome mat!
Dobra.
Zablokowałeś górę?
Jo.
Down to 10 seconds.
A.
Setting the welcome mat.
5 seconds and counting.
Mamy klaty, czy nie mamy takich rzeczy?
Op 4 drone has located the biohazard container.
Nie, nie mamy.
Deploying welcome mat.
No dobra.
Będą z tej strony wchodzili. Ja jeszcze myślę, że mogą zrobić nam kuku z tyłu.
Wall fortified!
Dobra, mamy. Aha, ja już nie mam tego, dobra.
Co chcesz?
Dobra, dobra. Już zaczyna się. <clears throat> Matę mi wypieprzyli łajdaki. <clears throat>
O Jezu, nasz leży.
A gdzie?
Dobra, już go złatają.
<clears throat>
<coughs> Gdzie ty jesteś? Ach tu, dobra. Gdzie palą? Odjebali z tyłu, z tyłu wchodzą. Z tyłu już nie wchodzą. Ładnie. Trochę dużo facet wyjebałeś.
O kurde, o kurde, ale mi dał koleś wcelowany. Dobra, ja się tu nie wychylam.
Nie, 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 garaż to jest śmierć. <clears throat> Zostań tam, gdzie jesteś. Jest nas pięciu, ich jest trzech, daj spokój.
Idą tu, idą.
Od ciebie?
No.
Trafiłeś go? O kurde.
Tak, tak. <clears throat> Naszego jebli u góry, widzisz? Po prawej.
No, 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 no.
Ale nie wiem.
Jak ty miałeś podgląd na niego? Aha, ty z tamtej futryny, z tylca, tak?
Tamtej futryny, nie?
No to może racja.
Ale byłoby ich dwóch, bym dostał, nie?
No są na zewnątrz na pewno, nie?
Tak?
No.
1 on 4 remaining.
O kurde.
No to już raczej chyba
To już nasi z garażu wychodzą.
gówno ugra.
A to może mają takiego ADHD, tego montaża. Kurde, wezmę. O, patrz, odpitolony u góry.
U góry.
Ja.
<clears throat> Stairway, czyli uważaj, on jest na schodach teoretycznie.
<laughs> To ja sobie wybuchłem coś, bo miałem.
Co to było?
Ale mnie piznął, ty!
Further access to the biohazard container.
Gdzie był? Gdzie był?
Na schodach.
Friendlies victorious.
Ale jaja, ale dobrze to zrobił, ty.
Hostiles eliminated.
Aż
Ale dziwne, że go nie zabiłem, naprawdę. Już...
zszedł ze schodów totalnie.
No i to tak delikatnie wchodził i ja go widziałem. Już wiem, co czułeś wczoraj, tak się denerwując, że niemożliwe jest zabójstwo, wiesz?
No widzisz. <laughs>
Dobra.
Alright. Bierzesz montaża.
Dobra. No muszę, no kurde, wiesz, jest...
Ja dobra, to teraz już biorę Thatchera, bo niestety.
<clears throat> Są dobrzy ludzie, no to wiesz, jeszcze raz muszę go ugrać, cholera jasna. I zapominam o typku, to najważniejsze, nie?
Ja. Nieważne co ty zrobisz, ważne co my zrobimy dla ciebie. <laughs>
W tej rozgrywce punkty się nie liczą. Chodzi o ugranie tego frajera.
Jo, jo, jo.
Find the biohazard container location.
Najgorzej jak się gra zemści i każe mi na przykład jutro grać tym drugim, Blitzem.
Blitzem, ja.
No Jezu, to odinstaluję od razu. <clears throat> Tam gdzie ostatnio. <clears throat>
To samo?
No.
Świetnie, to tym razem kurwa
Well done. Biohazard container located.
mam Thatchera.
Ale mi piznął koleś. <clears throat> A, teraz mamy komplet dziadków.
Ja.
No to fajnie, to ja starczą powinienem wchodzić. O ile C4 nie dostanę, to już będę przejmował punkt, nie?
10 seconds.
Tak, to jest niestety.
<coughs> A chuj, rozjebiemy ich jak pizdusie.
5 seconds.
<laughs> A gdzie ty jesteś? Gdzie twój dron, Marcinie?
Proceed to biohazard container location.
Dobra. Do garażu chodź.
Oni mówią, koleś podpowiada, że będą wyrzucali C4 od garażu. A gdzie jest ten garaż, kurwa?
A, dobra, widzę.
Proszę. Jak tam są te? C4 te?
No nie widzę nic u góry.
Jest.
A, aha, bo ja myślałem, że ty mówisz o górze. Podłożyli chyba znowu, rzuć jeszcze jeden. Jo, podłożył. Nie zdążymy jeszcze. <laughs> Nie zdążyliśmy, wchodzimy inaczej.
<clears throat> Ty! Nie wysadziło?
Nie wysadziło, bo nasz podkładał.
On zabrał.
Nasz podkładał. Co jest?
Nie odjebali.
Nasz odwalony, o kurde.
<clears throat> Eryk, uważaj.
Uważaj, tam koleś zniknął.
Tak, tak, ja jestem za tobą.
<clears throat> O, ale go dorwał.
Upstairs, totally upstairs. <coughs> Kapkan jest na samej górze. Czaisz? Jebnął mnie jak pizdusia. Na samej górze. Idę po piwo, Arek.
Drone deployed.
No siadam, widzę, że kurwa wam idzie.
Op 4 last operator standing.
Kapkana zabiłem.
O, dobrze.
I to z pistoletu gównianego.
On był ranny, także... O. Rozstawiaj tarczarek.
Hostile activity. Neutralize the threat.
Mamy go rozstawione. Uuuu!
<laughs>
Dobrze, zasłoniłem chyba, nie? Tak mi się wydawało.
Tak.
<clears throat>
Zobacz. A co to za kurwa koleś ma taki karabin? Kto to?
Nie wiem, co kupił na targu może. Ty, ugrałem dwie rundy, stary, i możemy kończyć już, dobra.
<clears throat> Nie bierzesz Frosta? Ja spróbuję teraz, ale nie.
Nie, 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 Frosta nie biorę. Frosta nie biorę, bo on ma taki wolnostrzelny karabin i się zawiodłem po ostatnim razie, że wiesz, kolesia naprawdę jeszcze w zeszłym tygodniu bym zabił, uważam.
No ciekawe, ciekawe. Bo...
Może go faktycznie w głowę nie trafiłem, może tu jest problem, ale wydaje mi się, że miałem go na celowniku i to ładnie.
No zobaczymy.
<clears throat>
We need to protect the biohazard container.
I tak się zawiodłem, naprawdę, i to grubo.
Secure the room.
Dobra.
Let's go to the bar. <laughs>
Dobra.
Mamy są platy.
Op 4 drone has found the biohazard container.
A, tu mamy, tu mamy.
ADS deployed and ready to go.
10 seconds remaining. 5 seconds to insertion.
Deploying ADS.
Op 4 has located the biohazard container.
Kurde, nie wiem, gdzie to rozstawić, bydle. Może tu.
You can stop worrying about the now.
<clears throat> Jedna kamizelka została. Gdzie chcecie być, panowie?
O kurde! O kurde, o kurde! Ale dostałem.
Jo?
No. Z góry, z góry, z góry, z góry. <clears throat>
Ładnie, Arek, leżysz, spoko. 4-4, nie wiem, gdzie został nasz. Nie widzę jego czachy. O Jezu. Walą na oślep.
Góra?
Nie, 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 to pomieszczenie za tobą, Arek. Nie masz tam dziury przypadkiem, no jak leżysz?
Mam.
No to uważaj.
No ale tu nie widzę nic.
Nie, ale wiesz, żeby ciebie nie jebnęli.
A. Nie wiem, jestem w takim miejscu dosyć dziwnym, ci powiem. Yeah! Zabiłem go.
Ale ciebie też ranili ciężko.
Jo.
A gdzie jesteś?
W D.
O.
Dobra, nie, przez dziurę mnie zabił. Na bank mnie przez dziurę. Nie, z góry, ze schodów schodzi.
No to chuj.
One Op 4 remaining.
Łe!
Biją nas?
Nie no, zobacz, 3 do 1.
A, fajnie.
Nie zrobi.
Prevent further access to the biohazard container. Stop the hostiles from securing the biohazard container.
O, plecy mu, kurde, dojechał.
Op 4 eliminated. Mission successful.
Yeah, thank you.
A to ty. A to ja ciebie.
No bo koleś mi powiedział, gdzie jestem, nie? No to...
A. O, ależ go, kurde, normalnie. Dobra. Ugrane! Marcin, kurde. Czad.
Powiem ci mistrzostwo świata, stary. W dwie, rozumiesz, dwie rundy miałeś do grania 100% skurwysyna.
No. Patrz, jest. Łajdak ugrany.
<laughs>
I o to chodzi.
<clears throat>